Witam, ja jestem jjayjoker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Sonic Generations. Jest to nasz praktycznie już ostatni odcinek tej serii. Mm, pozostało nam tylko użyć e, szmaragdów chaosu, aby e, przywrócić do życia te oto e, koła zębate. E, teraz mogę wam powiedzieć coś, co mnie będzie na pewno... E, co, co może część z was będzie, na pewno by się pytała, dlaczego tak zrobiłem, a nie inaczej. Um, jest na pewno jedna rzecz, to można powiedzieć o serii Sonika, um, o tych wszystkich nowych wydaniach. Że jakby słabe nie były, jakby ludzi nie wkurzały, to jednak e, muzyka była zawsze na wysokim poziomie. Przeważnie, dobra, przeważnie, nie mo-, ni-, ni-, nigdy nie ma zawsze. E, ale to... To był jeden z takich atrybutów y, mocnych, naprawdę tych nowych wszystkich y, serii Sonika. Y, muzyka. Była, naprawdę była, pasowała klimatycznie, y, naprawdę się napracowali przeważnie przy tym i y, często ludzie, nawet jeżeli nie, nie, nie podobała im się gra, to kupowali sobie soundtrack albo um, jednym z mocniejszych punktów jakiejś recenzji było to, że jest świetny soundtrack tej gry. E, dlatego strasznie, strasznie, strasznie się zawiodłem e, na ostatnim bossie. Em, ale to zobaczcie za chwileczkę. Em, teraz jeszcze użyjemy ostatniego sz-, y, szmaragdu. Em, portal się otworzy i kiedy będzie historia, ja się po prostu lekko przymknę, żebyście mogli posłuchać historii. Mm, o co w tym wszystkim chodzi i e, dlaczego tutaj w ogóle jesteśmy. To mi się kojarzy trochę z takim serialem Stargate, Gwiezdne Wrota, nie wiem, czy pamiętacie. Leciał kiedyś tam gdzieś w telewizji naszej. Tak otwierające się wrota właśnie zapalają się dookoła jakieś tam symbole, tutaj się tylko płomienie po prostu zapalają, ale i tak fajne. To, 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 to akurat wygląda fajnie, to muszę im przyznać. Wracają do nas nasze szmaragdy, które szmaragdy mają bardzo specyficzne działanie na postaciach y, z uniwersum Sonika. Y, budzą w nich supermoce. E, Sonic staje się Super Soniciem. E, tu lekkie cięcie, wybaczcie. E, Super Sonic ogólnie jest y, znanym z, y, pojęciem, jeżeli chodzi o... Nie jestem dokładnie, co to znaczy, chyba prędkość ponaddźwiękowa, ale mogę się mylić. E, dobra, teraz się zamknę, a wy słuchajcie, what the fuck is going on?
Okay, whatever you are, if you want to avoid an embarrassing beatdown, you better give up now.
You're not in a position to demand anything, you nasty little pincushion.
Eggman! But how?
He had a little help.
Doctor Robotnik!
Nobody calls me that anymore. If you would be so kind as to explain, gentleman genius Doctor Eggman from the future. It will be my pleasure, most excellent and efficacious Doctor Eggman of the past. After my most recent setback, I stumbled upon the primordial form of this unique creation, which I discovered had amazing abilities even I have never been able to master. It could erase time and space. I then had the brilliant idea to use my discovery to undo my previous defeats. In order to perfect it, I needed the help of somebody as smart as I am. The only person that smart is me. Oh, you are too kind, my dear future self, and I was happy to help. I captured your friends, flinging them through time to bait my traps.
But the more your monster tears through time, the more damage you do to the world.
The world? I'm going to own the world when I'm finished with Sonic! <laughs> Wow, will I really get that crazy? <laughs> We'll see who's crazy after I destroy both Sonics. Forever. You mean after we destroy them? Less arguing, more destroying.
Destroy me? You and what mustache? I beat you all the time by myself, and now there's two of me.
Then I'll have twice as much fun defeating you.
Keep moving!
Move all you want, I'm still going to stomp you into a blue jelly. <laughs> That was just to soften you up. Now it's time to meet your doom.
You can do it, Sonic!
Come on, Sonic! Smack him!
Ugh, not you!
You've got this, Sonic.
You can win, Sonic.
Who are they? They are insignificant.
You've got the power, Sonic.
Focus your spirit.
We're with you guys! I believe in you, Sonic.
Don't give in, Sonic!
I know you can do this, Sonic!
You can win, Sonic! You always do.
Time to scramble some Eggman, Supersonic style!
Holy fucking shit! Awesome! Yeah! I tu teraz usłyszycie za chwilkę problem yy, z ostatnim bossem. Po pierwsze, nasi znajomi nigdy się nie zamykają, cały czas nam gadają jakieś pierdoły do ucha, że uważaj, ten atak będzie taki i taki. Ech, masakra. A drugi, słuchajcie muzyki.
Sonic, can you hear me? I worked with me to modify these transceivers. Even though we're in different dimensions,
Nuda jakich mało.
hear us.
Naprawdę, to jest smętny ten utwór totalnie. Dlatego ja postanowiłem, że wykorzystam e, możliwość, jaką dali nam twórcy, do tego, aby e, sprawić tę ostatnią scenę jeszcze nieco, nieco bardziej epicką niż, niż jest teraz. E, dlatego wracamy do, do menu wcześniejszego i zmieniamy nasz utwór, który będziemy słyszeć w, w trakcie walki. Miałem parę opcji, ale w końcu zdecydowałem się na coś, co chyba bardzo pasuje do tej gry. E, jest to cheesy utwór, Sonic Boom. Wybieram go z kilku powodów. Po pierwsze, e, pierwszy raz go słyszałem w A M V Hell, kiedy to e, było wmiksowane do obrazek Guile'a używającego swojego ataku Sonic Boom. Po drugie, e, ten utwór jest openingiem z Sonic C D, bardzo, bardzo niedocenianej gry. E, po trzecie, jedno chyba najważniejsze, e, jest to utwór, który em, był używany jako piosenka w demie pierwszym takim publicznym em, tej gry, Sonic Generations. Dodatkowo e, tamto demo miało na, e, prac-, nazwę e, jakby roboczą Sonic Boom właśnie. E, dlatego uznałem, że to, to jest piosenka bardzo cheesy, zaraz się trochę zamknę i będzie mogli, będziecie mogli posłuchać. E, a, ale jednak jakoś pasuje do ostatniej walki, która ma być taka właśnie, wiecie, triumfalnie i w ogóle. Dlatego, dlatego, to, dlatego wybrałem jednak ten utwór e, zamiast tego nudnego, który był oryginalnie. No.
It'll take more than that to defeat us.
That's a homing shot.
Be careful, Sonic!
Now we'll finish it!
It looks like a homing shot. Please be careful, Mister Sonic!
Now we'll finish it!
That shot will track you.
Be careful!
Sonic, you can switch with the Y button.
Look out, Sonic!
It's a warping arm attack!
Tak, <clears throat> dobra.
Is something the matter?
A teraz, co mogę wam powiedzieć o tej walce? Mamy możliwość przenoszenia się między dwoma wymiarami cały czas, e, między trzy D a dwa D, mm, w locie. Jakieś rady. dwa D jest bardzo nieprzydatne. Em, Przynajmniej ja u- uważam, że lepiej jest zostać w trzy D. dwa D tylko przechodzimy, kiedy unikamy pewnych ataków. <clears throat> E, Aby tutaj go zaatakować, trzymajcie się na wysokości twarzy. A dobra, tutaj był akurat błąd e, gry, ale potem pokażę wam dokładnie, o co w, tej, w tym chodzi. I zbierajcie jak najwięcej kółeczek, ile tylko się da. I wydaje mi się, że właśnie jest taka moc, bo widziałem, jak gościu przechodził tego bossa i te kółeczka, jak przelatywał przez ten zbiór kółeczek, który tutaj przelatuje, one do niego leciały. Bo kiedy jesteśmy Super Soniciem, tracimy cały czas e, pierścienie, które zdobyliśmy. A jeżeli stracicie wszystkie pierścienie, jest koniec, musicie walczyć od nowa. Um, w tym jest największy problem w tej grze, znaczy na, na, z tym bossem, dla mnie przynajmniej. Utrzymać jakiś tam normalny poziom tych kółeczek bez tej, bez tego, bez tego skilla, który przyciąga je do siebie. Być może po prostu ja nie trafiam. To jest bez sensu atak. Ten atak nic nie robi. Eee, możemy wlecieć w tą tarczę, nie zabierze nam życia. Eee, kółeczka tracimy z taką samą prędkością. Czasu też nie tracimy w ogóle. Nie wiem, po co to jest. Dziwny wymysł. Kiedy używa tego lasera, zmieńcie wymiary i wracamy z powrotem do trzy D. Ja używam dwa D, żeby unikać jakby ataków po prostu.
Looks like a homing shot. Be careful, Sonic!
Możemy też na przykład użyć Sonika naszego drugiego jako broni. Yy, kiedy on na przykład zbiera siłę i potem atakuje yy, Eggmana, robotnika. Yy, ale yy, właśnie to on nie atakuje Eggmana robotnika, tylko atakuje jakieś tam platformy, które na nas lecą. Możemy tego używać, ale nie, nie jest to potrzebne.
It's a whooping arm attack!
No i tutaj na przykład możemy sobie zmienić wymiar. I wszystkie ataki nas ominą ładnie. Problem, kiedy mamy poniżej trzydziestu kółek, jest ten cholerny alarm. Irytujący strasznie. Um,
That was like a homing shot! Please be careful, Mister
powiem wam, że tu będzie bardzo blisko. Ta walka jest e, o tyle fajna, że będzie, e, będzie napięcie. Kiedy pierwszy raz grałem e, w tego Sonika, w ogóle mi nie wychodziła e, ta walka i nie wiedziałem, jak go pokonać. Trzeba boostować i musimy naprawdę zbliżyć się do niego. I teraz trzymajcie się na wysokości twarzy. Kiedy się tak blisko będziecie już... O, ale fa fart to był. Patrzcie, na wysokości twarzy cały czas. On używa tych swoich rąk i potem w dół lecimy i mu drylujemy ten brzuszek. Yeah!
Guard down.
Kółeczka, kółeczka, kółeczka. O, kółeczka, słodkie kółeczka. Ja wszystkie kółeczka.
That looks like a homing shot!
No coś ty, Tails. No i to też jest dobre w dwa D, że łatwiej jest zdobyć te kółeczka, nieco. <clears throat> O, ładna kolekcja. Się trafiło akurat. Wow. Laser beams.
Ale teraz mam tyle dużo kółek, że to już nie powinno być problemu żadnych. Sonic Boom. Taka piosenka pasująca do takiej gry, no co by nie mówić. Zwłaszcza to zakończenie, ta, ten, ta cheesy scena, wiecie, że dasz radę, Sonic. O, tutaj trzeba dwa bumpery trzymać i to jest koniec praktycznie. Patrzcie, dwóch Soniców razem współpracuje. Yeah! Tak, tamta scena, gdzie oni wszyscy przychodzą, dasz radę, Sonic. Moim zdaniem to było zrobione specjalnie, żeby pokazać tą właśnie taką serowatość troszkę. Przynajmniej mam nadzieję, że to było specjalnie zrobione. Oh yeah. Super Sonic. A, epicko wyglądają. A teraz historia.
Still warm. <laughs> Time travel.
I'll admit, you weren't half bad, Sonic.
Half bad? Are you kidding? He was all great! He collects how many? Wow, where does somebody put all those gold rings?
You know what? I don't know. I keep forgetting to ask.
It was great teaming up with you. Hope you learned a few tricks that'll help you out in the future. I mean, the past. You know what I mean. Dude, sweet! And you're only gonna get better!
There's our ride!
Hey, Sonic! Enjoy your future! It's gonna be great!
<laughs> O, raczej nie. Nie wiem, czy oni to zrobili specjalnie, czy nie. Ale to był jeden z naj... jedna z najdziwniejszych kwestii, jaka była wypowiedziana w historii gier wideo chyba. Sonic, ciesz się swoją przyszłością, będzie świetna. I dobrze wiemy, jaka, jak by wyglądała przyszłość Sonika. No ale dobra, nie będę się już kminiał w to. Muszę przyznać, że te y, napisy końcowe to są jedne z bardziej interesujących napisów końcowych, jakie widziałem w ogóle w historii. Tylko dlatego, bo możemy zobaczyć te wszystkie plansze w ich oryginale. To dlatego, że wiecie, dwadzieścia, dwadzieścia lat historii jest, stoi za tą grą. Ehm, kiedy patrzę jednak na tą, na tą grafikę, która teraz jest w tym małym okienku, to łezka się wokół kręci, muszę przyznać. Ehm, no. Patrzcie, Tails tutaj się pojawia dopiero właśnie w drugiej części Sonika.
Dobra, nie będę mówił o tym, co się pojawia. E, sami zauważycie chyba podobieństwa plansz e, i w, ta, w takiej kolejności, w jakiej przechodziliśmy mniej więcej, e, właśnie dokładnie w takiej samej kolejności i będzie też nazwa gry w, w tych chmurkach. Mm. Dobra, powiedzmy coś o, o samej grze. Eee, Sonic Generations. Eee, muszę przyznać, że albo Team Sonic e, zaczynają myśleć, albo zmienili sporo ze swojej załogi, nie jestem pewny. Ale e, pomijając pomysł e, tego jeżołaka, to trzeba przyznać, że mają pomysł, yy, znaczy mają już coraz bardziej dopracowaną formułę, żeby Sonic był nowej generacji, ale żeby nie ssał tak bardzo. Żeby Sonic nowej generacji był równie fajnie i przyjemnie się grało jak kiedyś. I ta gra to udowodniła, że e, to jest wykonalne. Mm. I wcale nie potrzeba żadnych tam niedźwiedziołaków, rycerzy, e, jakichś tam latających e, wersji innych Sonika i tak dalej. Wystarczy dobry gameplay mm, i fajne plansze, dobry design i to naprawdę wystarczy, żeby gra była dobra. E, ale ocenimy Sonika, Sonic Generations. Um, jak to zawsze robię, zaczynałem od muzyki chyba. No muzyka jest zajebista. E, ale nie mogę przemilczeć faktu, że muzyka w, w czasie walki z ostatnim bossem ssie. I to ssie tragicznie. E, były fajne utwory w całej historii Sonika. I nawet ten utwór. E, ale czemu wybrali taki nudny utwór na koniec, na ostatnią walkę? Nie wiem. Macie dwóch Soników. Super Soników. Dwóch, nie jednego. Dwóch Eggmanów w wielkim potworze, robocie, który niszczy czas i lecą w jakimś tam dziwnym czasoprzes- tunelu czasoprzestrzeni. I czemu tam jest taki nudny utwór? Tam powinien być jakiś utwór, który naprawdę daje moc, wiecie, yeah, energia. A dali takie gówno. Ale ratuje się tym, że możemy w każdej planszy używać jakiegokolwiek utworu chcemy, który odblokowaliśmy. I dobrze, że to dali, ponieważ dobrze wiedzą, że Sonic ma świetny soundtrack od początku historii do końca. Eee, zawsze był fajny soundtrack w tych, tych grach. Dlatego to ratuje, że możemy ustawić sobie na którejkolwiek planszy chcemy jakikolwiek utwór, który chcemy słuchać. I jest to naprawdę duży plus dla nich. Dlatego e, Ja uwielbiam muzykę z Sonika. Jest cheesy, ale to jest mój typ cheesy. To jest muzyka, która naprawdę daje tą moc jakąś tam. O, Sonic Heroes. To daje naprawdę jak-, jakiś tam dziwny sposób, to jest muzyka, która działa na człowieka. Mają, mają naprawdę dobrych kompozytorów. E, także na muzykę dam gdzieś... Nie, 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 nie. Za ostatni, za wpadkę z ostatnim utworem dam dziewiątkę tylko za muzykę. E, grafika. Bardzo ładna, mi się bardzo podoba grafika. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem Sonika w dwa D, jak pięknie to wygląda, to aż musiałem, na chwilkę zatrzymałem się i patrzyłem po prostu na to wszystko, co się dzieje wokół mnie. W tej grze z Soniciem jest problem taki, że nie widzimy, jak dużo jest pracy włożone w niektóre elementy grafiki, bo to wszystko tak szybko mija, ale gdyby grafika była gorsza, to by ludzie zauważyli to. Dlatego polecam czasami przyjrzeć się nawet, y, w czasie, kiedy ja gram, e, kiedy grałem właściwie. E, mam nadzieję, że się przyglądaliście niektórym elementom otoczenia, bo naprawdę grafika była piękna w tej grze, mi się bardzo podobała. E, jeżeli miałbym jakieś elementy poprawić w grafice, nie wiem, co bym zmienił w tej grafice, powiem wam szczerze. Dla mnie design jest idealny. To jest ten design, który powinien być z Soniciem. E, trafili dosłownie w ten taki słodki punkt, gdzie jest akurat tak, jak powinno być. E, tak jak, tak jak, tak jak wiecie, że już nie ma sensu na przykład dodawać tam jakichś innych pierdół, postaci, e, ludzi i tak dalej. Moim zdaniem tak jest idealnie. Zostawić, macie naprawdę dużą gamę postaci, których już świat jest zapełniony i one są, mają swój styl, jest tak samo specyficzny styl grafiki. Mi się to bardzo podoba. E, za grafikę nie wiem, ile mam dać, powiem szczerze. Nie jest to jakaś niesamowita grafika, ona po prostu pasuje, to jest dobry design. E, to jest różnica, kiedy jest grafika, powiedzmy, zapierająca dech w piersiach, a kiedy jest grafika pasująca do gry. E, także dam też dziewiątkę, mm, bo wierzę, że mogłaby być jeszcze lepsza zapewne i pewnie mnie twórcy, e, poprą w, tej, w tym moim twierdzeniu w następnej, e, odsłonie Sonika. E, gameplay, no tu nie, no gameplay to jest naprawdę... Kurde, nie mogę dać dychy też przez te bugi. Też dziewiątka. Gameplay jest słodziutki. Przez pierwsze siedem planszy człowiek gra i tak, oh yeah, oh tak, to jest to, to o to chodziło, to jest Sonic. Ale pojawiają się problemy z bossami czasem pod koniec, dwie ostatnie plansze, e, jakieś małe jeszcze wpadki na poprzednich planszach, o których, które były na tyle małe, że nawet nie wspominałem o nich. E, a tego nie mogę dać dychy też za gameplay, chociażbym chciał, bo jest naprawdę słodki, jest zajebisty dla mnie. Ale mogę dać dziewiątkę spokojnie. To jest ten Sonic Colors teraz, widzicie, właśnie nie grałem i nie, i, ale osobiście nie podoba mi się. E, z tego, co widziałem. Em, tak, także no za gameplay y, dziewiątka, ogólna ocena gry dziewięć i pół, ta połówka za, za nostalgię dochodzi. Daję dziewięć i pół spokojnie i polecam. E, ma mój znak jakości, mogę spokojnie tą grę polecić każdemu, kto lubi gry, e, w których bardziej liczy się gameplay e, niż historia, e, niż e, grafika i jakieś tam inne pierdoły. Gra ma być grą. I to i Sonic Generations taki właśnie jest. To jest, to jest gra, która jest czyst, czystą rozrywką. E, historia jest, historia moim zdaniem jest tylko zrobiona po to, żeby pokazać, że coś to może być historia, ale ona tutaj nie jest w ogóle punktem głównym programu. I oni o tym wiedzieli, dlatego jest mało scenek, cutscenek. To... Yeah. Ta gra jest, żeby grać, nie żeby oglądać, nie żeby e, tam się podniecać grafiką. Graj. I o to w tej grze chodzi, także dziewięć i pół i polecam każdemu.
Uh, are you sure you saw a door over here? What? You were the one who said you saw a door over here! Well, I know it was one of us. Shut up and keep looking. What time is it? It's the exact same time as when you asked earlier, and it'll be the exact same time when you ask later. There is no time here! Let me just say that this was a brilliant plan that you came up with. Don't get too self-righteous. It'll be your plan pretty soon. I'm gonna dedicate the rest of my life to forgetting it. I heard that! Do we ever win? That depends on your definition of win. Beating Sonic. Oh, well then no. That doesn't give me much hope. Maybe I'll go back and get my teaching degree. That's not a bad idea. I've always enjoyed telling people what to do.
Tak, jeszcze scena z dwoma Eggmanami. I teraz możemy na każdej planszy używać sobie Super Sonica. Um, I to by było na tyle. Jeszcze teraz e, pokażę wam e, scenkę, która pojawia się, jeżeli posiedzimy wystarczająco długo w menu. Ale to już praktycznie koniec tej serii jest. Także mam nadzieję, że wam się podobała. Mam nadzieję, że niektóre osoby się przekonają do tej gry, bo warto zaufać tym razem Sonicowi. E, a teraz zobaczmy tą scenkę.
I to było na tyle, ludziska. Także komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do zobaczenia w kolejnej mojej serii Let's Play. I dzięki, Sonic. To była naprawdę fajna gra. Trzymajcie się i do usłyszenia.